Witam, mamy piątego lutego. Właśnie się nam cieli krowa. I już po porodzie. I zaczyna działać. Tylko podejdę. Zobaczę, czy pysk ma. Ale zostawimy to matce. Sobie da radę. Także, jak widzieliście, jak limuzyny się cielą. Pyk i cielak na wierzchu. Zobaczymy, czy w nocy coś się nie urodziło jeszcze. Minęła godzina. Cielak już sobie zaczyna pić. Szuka już raz. Już przez chwilę pił. Zgubił dujek. Znowu szuka. Fajnie żywy. I chyba byczek.